Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na długo wyczekiwany, przynajmniej przeze mnie, filmik pokazujący renowację naszego kampera. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykończyliśmy część kuchenną, jadalnianą i taką dzienną ogólnie, czyli generalnie kuchnię, salon i jadalnię. W następnym filmiku pokażę Wam, jak zrobiliśmy część sypialnianą i zostały mi jeszcze łazienki na koniec do pokazania. Cieszę się niezmiernie z dzisiejszego filmiku, dlatego że zajęło nam to rok, <laughs> żeby to wszystko zrobić. Oczywiście nie robiliśmy tego, wiecie, codziennie, tylko tak jak mieliśmy czas, tak jak nam się chciało. Podlinkuję Wam na górze filmik, w którym możecie obejrzeć, jak zmieniliśmy część dla dzieci. A dzisiaj do rzeczy. Otóż wszystko tutaj generalnie było brązowe przed tą całą zmianą. To było w dość dobrym stanie, dlatego że ten kamper jest pięcioletni, także te szafki, to całe wnętrze nie było stare, on był po prostu w takim nie moim stylu i chcieliśmy sobie go odświeżyć, odnowić i zrobić po naszemu. Zaczęliśmy generalnie od tej części jadalniano-dziennej i tutaj praktycznie jedyną rzeczą, którą trzeba było odnowić, to był kolor ścian. Zaczęliśmy od odinstalowania wszystkiego, co w tym kamperze było, co się dało odinstalować w łatwy sposób.
Zabezpieczeniu tego, co tam zostało, wyszlifowaniu, umyciu, pomalowaniu primerem i potem farbą.
To, na czym siedzę, czyli meble generalnie w tej części, zostawiliśmy takie, jak były. Jedyne co, to zmieniliśmy trochę obicia. To na przykład nie było czarne wcześniej, a poduszki są powleczone takim czymś jak prześcieradło.
Przygotowanie brzegów tej ławki to samo, szlifowanie, czyszczenie, prajmowanie i potem malowanie kolorem, tym razem czarnym, a nie białym. Jestem w sklepie z materiałami, nazywa się Joann. To jest dużo takich pierdół do ozdóbek do domu, ale generalnie ten sklep się specjalizuje w szyciu i w materiałach. I właśnie szukam czegoś, czym mogę obić te brzegi kanapy w RV. Także jak widzicie, no tego jest naprawdę tutaj <laughs> zatrzęsienie. Jestem w dziale tapicerki i tutaj znalazłam taki winyl udający skórę. Na początku chciałam to, ale potem stwierdziłam, że to się za bardzo świeci i zdecydowałam się w końcu na coś, co było tutaj pod tym. Wygląda to tak, po prostu jest trochę bardziej matowe, mniej świecące. Także idę płacić. Udało mi się oczywiście po amerykańsku kupić z kuponem <laughs> o minus 8 dolków, więc zamiast 20 zapłaciłam 13. Nie kupujcie nic bez kuponu nigdy w sklepach amerykańskich. Także obite oparcie wygląda tak. Tutaj też jest już skończony ten czarny brzeg. No i teraz pytanie, co zrobić z tymi poduszkami, bo nie chciałam mieć tych takich szaro-zielonych. One są, z daleka nie widać, ale one są zielone trochę. Chcę to zmienić na coś innego, co mi się bardziej tutaj będzie podobało, a mianowicie na coś białego. I teraz mamy dwie opcje. Albo możemy obić to porządnie, albo możemy zrobić coś łatwiejszego, co przy dzieciach małych jest dodatkowym plusem. Kupiłam, słuchajcie, takie pokrycia. To jest jak prześcieradło takie z gumką. O. I to się po prostu naciąga. Trzeba to oczywiście ładnie tutaj wszystko powciskać. I <laughs> wygląda to całkiem spoko, słuchajcie, moim zdaniem. Można to wyprać bez problemu. Także obiłam jedną kanapę. <laughs> I wiecie, co jeszcze jest plusem tych obić? Kosztują 10 dolarów. Jeszcze tu mam, słuchajcie, coś, o czym zapomniałam. Takie szelki, które przypina się z tyłu. Mam ich tu 8 chyba. Z tyłu, tak żeby ten materiał się nie ściągał z dołu. Także zaraz zrobię jeszcze to. No dobrze, także tak wygląda nasza nowa jadalnia. Na kanapę z kolei kupiłam taki fajny koc z frędzelkami, który mi się podobał, także już nie te pokrowce i wygląda to tak. Została mi wisienka na torcie, czyli dywan. Bardzo mi się podoba.
Jak w salonie.
Jeśli chodzi o kuchnię, w kuchni zdecydowanie było więcej roboty, dlatego że kuchnia no to jest dużo szafek. Myśmy tych szafek nie odkręcali. Najłatwiej byłoby je wszystkie wyjąć, posprejować farbą na zewnątrz i przykręcić z powrotem. Myśmy natomiast nie chcieli tego totalnie rozkręcać, tak do zera zupełnie, więc jedyne co zrobiliśmy, to odkręciliśmy drzwiczki i drzwiczki pomalowaliśmy na zewnątrz oddzielnie. Natomiast tą bazę szafek malowaliśmy tak, jak jest przykręconą.
Dzisiaj szlifujemy i malujemy.
Tą najbrudniejszą robotę chcemy zrobić właśnie za dnia i na zewnątrz. I ja właśnie się zajmuję myciem tego wszystkiego. I powiem Wam, że <laughs> cieszę się, że odnawiamy ten kamper. Bo pewnie gdybyśmy go nie odnawiali, nie odmalowywali, to bym w życiu tych szuflad nie odkręciła i każdego zakamarka tutaj nie umyła. A to jest strasznie brudne.
Tutaj jest inny przykład, jak obrzydliwie <laughs> brudno było pod kanapą, którą wykręciliśmy całą, więc bardzo satysfakcjonujący, słuchajcie, klip ze sprzątania tego syfku. Tutaj te listwy dwie pod lodówką musieliśmy wymienić, to znaczy mężuś mój kochany wymienił, dlatego że one były całe jakieś zawilgotniałe, nie wiem, spleśniałe nie były, ale były takie sparciałe mocno. Musieliśmy je wymienić i teraz ta nowa taka deseczka tak mi chłonie tego primera, że trochę tu spędzę czasu, coś mi się wydaje. W międzyczasie pokażę wam, co mój mąż robi. Więc do męża idzie się tędy, tutaj przy kierowcy. Pod spodem jest dziura. O, zafoliowana. I mąż szlifuje.
I to tylko jako mały przerywnik. Efekt tego konkretnego szlifowania możecie oglądać w tym filmiku. Będzie podlinkowany na górze i w opisie. I to była generalnie antresola dla dzieci, która wyszła tak. A wracając do kuchni, coraz bardziej biało, coraz więcej primera. Oglądacie teraz lodówkę i...
Tu będzie tapeta, ale i tak poprajmowałam, a tutaj się zaczęło robić biało.
Cały ten kamper utrzymany jest w takich dość naturalnych kolorach. Biel, dużo takiego naturalnego drewna, jak ta zasłona, albo takie koszyczki wiklinowe, jak na przykład ten na sztućce. I kolor akcent, który użyliśmy, to jest zielony, taki jak tutaj widać w kuchni, taka szałwia zielona. Wszystko, czego użyłam, podlinkuję Wam pod filmikiem, także nazwy tych kolorów i tak dalej, wszystko będzie w opisie. Miało generalnie być tutaj naturalnie, trochę tak jakby w lesie. No więc zabieramy się za ten piękny zielony.
Jest, Boże, 11:15 w nocy, 23:15, ale uwzięłam się, uparłam i stwierdziłam, że muszę pomalować pierwszą warstwę zielonych szafek, drzwiczek i szuflad, dokładniej mówiąc. W sumie idzie mi bardzo dobrze, bo została mi ostatnia szuflada. Jest to robota mocno drobiazgowa, ale ja taką lubię. Super mi się to podoba, bardzo ładnie z tym czarnym wszystko wygląda. I dzisiaj zamówiłam uchwyty, zamówiłam złote i czarne, bo jeszcze się nie zdecydowałam, jakie wolę, ale tak jak patrzę teraz, to wydaje mi się, że chyba będą czarne, bo to jest czarne, zawiasy są czarne, mikrofalówka oczywiście.
I zgadza się to też z ankietą na Instagramie, także są czarne.
Teraz się trochę bawimy z detalami. Mam taki rozpuszczalnik w sprayu, mały do farby, który sobie psikam na ściereczkę i takie o tutaj, gdzie mi się wyjechało, tu w rogu, myję tym rozpuszczalnikiem.
Także to są te minusy nie wykręcania wszystkiego i nie malowania tego oddzielnie gdzieś tam na zewnątrz, tylko właśnie bawienie się teraz w czyszczenie.
W końcu robimy coś innego niż malowanie. Będziemy tapetować oto tutaj. To jest taka sama przylepna tapeta, tak naprawdę naklejka, nie tapeta. Tu mamy dwie rolki. Na razie powinno wystarczyć. Narzędzia do nakładania. I nakładać będziemy o tu, tuż przy wejściu.
Okej, także tapeta.
Wyszła super. Łączenie jej było bardzo trudne. Ten wzór wydaje się taki dość prosty i geometryczny, ale połączenie go, <laughs> to muszę powiedzieć, że było dość duże wyzwanie.
W każdym razie instalujemy panele lodówki i pokażę Wam zaraz, jak w całości wygląda lodówka z każdej strony.
Jej.
Ostatnia rzecz już chyba, jeśli chodzi o kuchnię, to są płytki. Wydaje mi się, że płytki ogólnie w kamperze to jest wyższa szkoła jazdy. Myśmy się w układanie prawdziwych płytek nie chcieli tutaj bawić i po prostu zrobiliśmy takie naklejki, które wyglądają jak płytki. Byłam dość sceptycznie nastawiona, nie wiedziałam, jak to wyjdzie, ale wyszło całkiem dobrze moim zdaniem. Trzyma się to już dość sporo. Myśmy tą kuchnię skończyli praktycznie latem, więc ona jest dość dużo używana już i te płytki się bardzo dobrze trzymają, nic się z nimi nie dzieje. A przez to, że to jest taka winylowa naklejka plastikowa, to je się bardzo dobrze myje, także plus kolejny, nie ma tam fugi prawdziwej, którą trzeba trochę bardziej pielęgnować, także naprawdę super sprawa do kampera. To samo zrobiliśmy w łazience, spoiler. <laughs> Mamy trzy płytki, znaczy trzy te takie, wiecie, prostokąty, kwadraty z płytkami. Powiem wam, że się spociłam cała. <laughs> Strasznie ciężko się to przykleja. Myślałam, że tapeta się ciężko przykleja, tak żeby dorównać wszystko tak jak trzeba. Tutaj jest naprawdę dużo zabawy. Problem polega na tym, że tu jest ta listwa na dole. I my chcemy to tak troszeczkę wcisnąć tam pod spód. Normalnie, gdybyśmy robili nowy blat, to byśmy nakleili płytki i na końcu tą listwę. Ale w związku z tym, że blatu na razie nie wymieniamy i ta listwa już tam jest, no to nie chcemy, żeby tutaj nad tym wisiały te płytki i żeby było widać, nie daj Boże, jeszcze to brązowe spod spodu. Więc wciskamy i jest to dość trudne zadanie. Tak wygląda nasz progres płytkowy. Tutaj wszystko jest ładnie już dorównane. Tu jest wycięte na końcu. Także ta ściana jest prawie skończona, została trudniejsza ściana. A czemu trudniejsza? Bo ma strasznie dużo wycinania. Zaraz zobaczycie, jak hardkorowego wycinania.
Jedna jeszcze rzecz w kuchni, o której muszę wspomnieć, to jest kran. Kran ma całą swoją odrębną historię za sobą. Znalazłam kran na Amazonie w bardzo dobrej cenie, który dużo ludzi widziałam, że instaluje w RV i faktycznie to się dobrze sprawdza, bo to jest taki kran, który można odłączyć i po prostu ruszać i sobie opłukać wszystko sprayem, co potrzeba w zlewie, i na tym mi bardzo zależało. Męczyłam mojego męża strasznie, żeby mi ten kran zainstalował, bo ja sama nie umiem. I skończyło się na tym, że przed którymś takim dłuższym wyjazdem latem w zeszłym roku instalował to chyba o pierwszej w nocy albo drugiej, także kłótnia dość mocna była, jeśli chodzi o ten kran. Nie wiem, czy mój mąż mi wybaczył do dzisiaj, jak o tym wspominam, to na mnie patrzy tak trochę spode łba, ale myślę, że warto było. Także dajcie znać w komentarzach, czy kran Wam się podoba. Jeżeli będzie dużo pozytywnych komentarzy, to pokażę mojemu mężowi na dowód jeszcze bardziej, że było warto instalować ten kran o tej drugiej w nocy. Poza kranem mamy też taki dozownik do płynu do mycia naczyń. Też mi się to podoba, dlatego że w kamperze, którym jeździmy, wszystko, co może być na stałe, na sztywno przymocowane, to jest plus, bo nie lata to w czasie jazdy. No dobrze, także teraz pokażę Wam, jak to wszystko wyszło finalnie.
Tak zwany big reveal <laughs> i dajcie znać, co myślicie.